Halo, halo, witamy Was z powrotem na Mistrzostwach Polski 4K. Przedostatni mecz fazy grupowej i będzie to mecz o pierwsze miejsce grupy F. Agonys kontra Hlimak. Będę miał przyjemność komentować go z Wami wraz z Openem. Witaj, Open, z powrotem.
Cześć, cześć. No cześć, cześć. No nie wiem, no generalnie no mecz o pierwsze miejsce w grupie, no to już jest coś. No w każdym razie no na pewno gracze nie stresują się, że nie przejdą dalej, bo już mają to zapewnione, więc będą grać na zupełnie lepszych warunkach. Jeśli chodzi tak emocjonalnie.
No, Agonys ma lepszy bilans meczów w tej grupie, aczkolwiek nie ma to znaczenia i tylko i wyłącznie wynik wygrana zadecyduje, kto zajmie pierwsze miejsce. Czekamy na rozpoczęcie pierwszej rozgrzewki.
Tutaj. O ile się nie mylę, to jest właśnie mapa Agonysa, ale nie wiem, czy dobrze wyczytałem z czatu.
No, chyba tak.
O tak, tutaj enjoy my map. Chyba nawet ją mam, chyba nawet ją grałem. Jest całkiem szybka. <laughs> O ile myślę o dobrej mapie.
A więc zaczynamy pierwszą rozgrzewkę. Jest to rozgrzewka Wojka oraz jego własna mapa.
No bo tutaj, oj, Hlimak misuje na tych teleportach. Bardzo dobre accuracy Wojka.
No tam mam jakiegoś slow jama. Dokładnie. Obaj gracze są bardzo dobrzy, jeśli chodzi o speeda, no ale Hlimak nie jest tak rozgrzany chyba w tym momencie jak Wojek. Na trudniejsze mapy.
No wiadomo, tutaj raczej przygotowywał się do accuracy, do ratio.
Dokładnie.
I Wojek powyżej 99%, bardzo wysoki, bardzo dobry wynik, no ale misnął.
Oj, misuje. To nie zmienia faktu, że nadal ten wynik jest bardzo dobry.
No jest to jego własna mapa, także zna on ją na pewno na wylot. Cóż za szybkie jumpstreamy.
To już oboje się sypią, chyba trochę staminy brakuje Wojkowi.
No ta mapa zdecydowanie wymaga wysokiej staminy.
Hlimak nawet się tutaj poprawia z accuracy.
Już ma on powyżej 95%.
Pokazuje tutaj swoją bardzo silną stronę, czyli właśnie staminę, ale no nie będzie potrzebna. Aż jego stamina nie będzie potrzebna tutaj w fazie grupowej.
86 tysięcy punktów przewagi Wojka na tej rozgrzewce. No i czekamy na drugą rozgrzewkę Hlimaka.
Zdecydowanie lepsze ratio, ale za to podobny miscount.
No tak, Wojek jest już dosyć starym zawodnikiem. Gra chyba kilka lat. Przynajmniej jak na polskie standardy.
No, to jest dosyć długo.
Kojarzę tą piosenkę, chyba wiem, co to za mapa, ale zaraz zobaczę.
Ja nawet kojarzę mapę.
No, ja też chyba.
Dosyć mocna SV.
To tak właśnie się miałem zapytać, czy tutaj użyjemy SV, bo tak mi się wydawało, ale jak skoro tak mówisz, to tak jest.
I tutaj jest ta interesująca <laughs> część tej piosenki.
<laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No tak, to mapa z tym backgroundem właśnie. Pamiętam tą mapę.
Utwór BMS-owy.
Leaf Mope Mope.
No bardzo niewinny początek tej mapy,
Tak. Może się wydawać.
ale nie należy się nim sugerować.
<laughs> Dokładnie, może się wydawać, że będzie bardzo prosto. Oj, tutaj LN break.
No, trudniejsze leny. I zaczynamy główną część tej mapy.
No tutaj widzimy dosyć wysokie HP.
I kolejny. Zrobiło się przez chwilę mniej przyjemnie.
Dosyć mrocznie, bym powiedział.
Dokładnie. <laughs> Co to za paterny w ogóle?
Dosyć techniczne. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Nie wiem, czy tylko mi klient się zatrzymał.
Mi również.
Okej.
No i Hlimak prowadzi na tej rozgrzewce.
Dać, bardziej się przygotował.
No to jest jego warm-up, także nie ma się co dziwić.
Oj, tutaj slow jump.
No te eleny nam zwalniają. I znowu przyspieszają. Chyba już na końcówce nie ma nic trudnego.
Spoiler, jeszcze jest dosłownie sam koniec.
Ojej.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, no tutaj już gracze od razu przechodzą do roli po rozgrzewce. I Hlimak, wydaje mi się, że wygrał. Tak, dokładnie, wygrał o 5 punktów rolę.
Z tego co widzę, to ja chyba nie mam adrefa, bądź nie zrestartowałem sobie klienta, więc żeby widzieć czat.
Tutaj spokojnie będę zdawał relacje z czatu. I Agonys zbanował Rainbow, Hlimak banuje Hypnosis. Jak myślisz, co Hlimak może piknąć?
Szczerze mówiąc, to nie wiem, na co zdecyduje się Hlimak. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o ACC na streamach, to gracze mają podobne te ACC.
O, bierze Elenówkę, Stay Alive.
Tutaj Kamil, no przepraszam, Hlimak <laughs> całkiem dobrze się przygotował do Elenów, z tego co widziałem i słyszałem.
No, zobaczymy, jak on sobie poradzi. I mamy niecodzienny pik. Ta mapa była bardzo rzadko pikowana w tych mistrzostwach. Zazwyczaj była ona banowana, ponieważ jest to trudniejsza elenówka w pulu.
Zobaczymy, jak gracze się przygotowali do tego pika.
I zaczynamy. Pierwsza mapa tego spotkania, Stay Alive.
Tutaj, oj, dwusetki od początku u Kamila.
O, Hlimak, no.
Hlimaka, dobra, muszę się przyzwyczaić. <laughs> To jest... No to nie wygląda dla niego tutaj za dobrze.
No tutaj już gracze mogą się domyślić, jakie jest prawdziwe imię Hlimaka. Musimy ukrywać.
No tego można się dowiedzieć nawet po jego niku. Ale to
Dobra, ale przechodzimy do meczu.
już nieważne.
1% przewagi Wojka.
No, nie wiem, czy wszystko się okaże na końcowych releasach.
Dokładnie. Nie wygląda to za ciekawie dla Hlimaka, tym bardziej, że jest to właśnie jego pik. Wojek cały czas prowadzi praktycznie tą samą różnicą punktów.
Bez żadnych breaków.
No musi tutaj Hlimak liczyć na break ze strony Agonysa.
Oj, a po dwóch stronach mieliśmy breaka.
W tym samym momencie praktycznie obaj gracze zmisowali. No ale to nic nie zmieni. Wojek jeszcze by musiał się trochę posypać. Jakiś miss może w tym momencie. Jeśli nie, to ta mapa zakończy się 1-0 dla Wojka.
Gdyby Hlimak nie zrobił breaka w tym momencie, no to by już mogło lepiej dla niego wyglądać.
Mhm, dokładnie. Tak jak mówiłem, 1-0 prowadzi w tym momencie Agonys i to do niego właśnie będzie należał pik.
Lepsze ratio Hlimaka, chociaż więcej dwusetek po jego stronie.
Mhm.
No tutaj widzimy chyba ojciec Hlimaka przeszkodził być może Hlimakowi. I może przez to ten Ellen Break, no.
O, i mamy komputer.
Niefortunnie.
Tutaj Agonys pikuje Computer Graphics.
Bez niespodzianek Wojek pikuje Computer Graphics. Jest to trudniejsza SV-ka w pulu. No, Wojek pokazał już w swoich poprzednich spotkaniach, że robi on niesamowicie dobre wyniki na tej SVC.
Dokładnie. Oby Hlimak <laughs> pamiętał, żeby zmienić skina, ponieważ zazwyczaj gra na Hiddenie i specjalnie na bardziej wymagające SV-ki zmienia go tak, żeby miał normalnie bez tego Hiddena.
No, niestandardowa taktyka. Mamy nadzieję, że nie zapomniał. W każdym bądź razie zaczynamy drugą mapę tego spotkania, Computer Graphics Demonstration Tape. Czy widzieliśmy już open tą mapę po stronie Hlimaka w którymś z meczy? Bo nie pamiętam.
Ja też nie pamiętam, nie kojarzę jej w każdym razie. Ale znając go, przygotował się do niej dobrze.
Zobaczymy, na razie wszystko by na to wskazywało, chociaż ten początek jest najprostszy.
Dokładnie. Oj!
Przewaga jest naprawdę minimalna.
Dwusetki po stronie Hlimaka.
Przewaga to w tym momencie 400 punktów. W każdym momencie wynik może przeskoczyć na drugą stronę. I tak jak mówiłem, Wojek w tym momencie prowadzi 0 dwusetek po jego stronie. W poprzednich swoich meczach Agonys zrobił jedną dwusetkę, ale tym razem no są to już chyba dwie dwusetki po jego stronie lub jedna. Nie zobaczymy niestety SS. I nadal prowadzi nad Hlimakiem. Ta przewaga jest coraz większa, tym bardziej, że Hlimak pomaga jeszcze w utrzymaniu tej przewagi Agonysowi.
Dokładnie, i pod względem ratio, i pod względem ilości dwusetek. Oj, już tutaj schodzi poniżej 98%.
Dokładnie. Przewaga to w tym momencie 30 tysięcy punktów, bardzo dużo. Tym bardziej, że ta mapa ma bardzo mało obiektów i tutaj każda notka ma kolosalne znaczenie.
45 tysięcy punktów przewagi.
Czy tutaj miss ze strony Agonysa zmieniłby coś ewentualnie? Nie wydaje mi się, ta przewaga jest bardzo duża naprawdę, tym bardziej, że mamy końcówkę mapy i na tym slow jamie bardzo ciężko misa.
O, jeszcze jedna dwusetka ze strony Hlimaka.
I Agonys wygrywa 50 tysięcy punktów różnicy. Znowu tylko jedna dwusetka.
Mhm, dokładnie. Mamy 2-0 dla Agonysa i tym razem to Hlimak będzie pikował. No musi on tutaj coś wyciągnąć, jakiegoś asa z rękawa, ponieważ nie wygląda to dla niego za ciekawie.
Powinien chociaż ten jeden punkt ugrać honorowy. Ale wierzę, że jest w stanie wygrać więcej.
No ciekawi mnie, na co zdecyduje się Hlimak. Bo wydaje mi się, że w tym momencie Agonys na pozostałych mapach.
O, CQ!
Mhm. Mamy speedówkę.
Słuchaj, no, Hlimak ma całkiem dobre accuracy na streamach, więc myślę, że to był całkiem niezły pick z jego strony.
Sobie zobaczę, jak Hlimak poradził sobie w swoich meczach z tą mapą. Takie się lekkie problemy po stronie Wojka, nie może dać ready. Hlimak grał już tą mapę na meczu z Modrenem. Robił 971 tysięcy. Dobrze, a więc zaczynamy trzecią mapę meczu. Chikyu Devotion. Mapa posiada OD 8,5, także jest relatywnie ciężka do ACC. Tym bardziej, że jest to mapa speedowa, głównie oparta na rolach.
Jeszcze nie zapominajmy o końcowym parcie role wymieszane z jackami.
Mhm. Wojek również grał już tą mapę i zrobił na niej 974 tysiące, także niewiele więcej od Hlimaka.
Dokładnie, dwusetki po obu stronach.
Mhm.
Delikatna przewaga Hlimaka.
Ta mapa może pójść naprawdę w obie strony.
Wyniki są bardzo wyrównane w tym momencie. 1000 różnicy. Oj, ale Hlimak traci nieco.
Tam jedną dwusetkę na rolu widziałem.
Sypią się kolejne dwusetki po stronie Hlimaka. Wojek stabilne ACC utrzymuje na tych rolach. Prawie 99,5%. No ale Wojek traci trochę ACC.
Hlimak także.
Ta przewaga nie jest aż taka ogromna. Wydaje mi się, że wszystko w każdym momencie może się jeszcze zmienić. No ale Hlimak znowu traci. Jakieś kolejne dwusetki poleciały. Wygląda na to, że wszystko rozstrzygnie się na ostatnim, najtrudniejszym parcie tej mapy. Może zobaczymy tutaj jakieś misy. No Wojek misnął w swoim meczu na tej mapie. Ej, przepraszam tutaj za błąd, spojrzałem się na inną mapę. Obaj gracze ją FC-nęli w swoich poprzednich meczach. Także może jednak nie zobaczymy misów, zobaczymy. No i wchodzi nam najtrudniejszy part. Najgęstsze role z rzekami. 20 setnych procenta przewagi po stronie Wojka. Czy coś tutaj się zmieni? Zobaczmy. Wygląda na to, że nie. Obaj gracze full combo, ale przewaga Wojka w ACC jest zdecydowana. Ratio bardzo podobne, prawie identyczne, ale te dwusetki przesądziły o wyniku tej mapy.
Ale było bardzo blisko.
I mamy 3-0 dla Agonysa. Niefortunnie kolejny breakpoint. I to teraz on będzie pikował.
Jak myślisz, na co Agonys może się zdecydować?
Może Hypnosis bądź PlayStation, chociaż oba te piki są bardzo ryzykowne. Może coś pod ACC, chociaż obaj gracze mają podobne ACC. Więc nie wiem, no wszystkie mapy wydają się być wyrównane w tym momencie. No
Czyżby przerwa w meczu?
Agonys może potrzebuje przerwę, żeby zastanowić się, co piknąć w tym momencie. No poczekamy chwilę.
Pragnę przypomnieć, że jest to przedostatni mecz tych Mistrzostw Polski. Mecz o pierwsze miejsce grupy F. No i na razie nie wygląda to dla Hlimaka zbyt dobrze.
No tutaj 3-0 dla Agonysa.
Musiałby naprawdę jakiegoś niesamowitego comebacka zrobić, żeby wygrać to spotkanie.
O, tutaj Agonys wyciąga rękę do swojego przeciwnika. Pyta się go dosłownie, co by chciał zagrać.
Tutaj popełniłem błąd, ale chyba powiedziałem, że jest to ostatni mecz, przedostatni mecz tych Mistrzostw Polski. Powiedzieć, że jest to przedostatni mecz fazy grupowej oczywiście. Nie zwijamy turnieju jeszcze.
Naturalnie. <laughs> Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie. 16 graczy przejdzie fazę grupową.
I tutaj wygląda to pik na PlayStation. Mapa techniczna, sporo burstów. Zobaczymy, czy dokładnie.
No, ujrzymy sporo jacków.
Zobaczymy, czy znowu, czy gracze skombują tego feralnego bursta przed końcówką.
No w obu swoich meczach Wojkowi nie udało się full combować tej mapy. Więc ciekawe. W każdym razie zaczynamy czwartą mapę tego meczu, być może ostatnią PlayStation.
Tutaj bardzo podobna accuracy, lekką przewagą Agonysa.
No Hlimak musi w tym momencie walczyć o życie w tym turnieju.
Jakieś dwusetki po jego stronie.
Wojek utrzymuje cały czas stabilne ACC powyżej 99,6%.
Ale Hlimak już nadrabia te stracone ACC.
Dokładnie.
Oj.
Przewaga jest o tyle mała, że...
Ale trochę się pogłębiła.
No tak, w tym momencie ta przewaga jest trochę większa. Jest to bodajże z 10 tysięcy punktów różnicy teraz.
Kolejne dwusetki ze strony Hlimaka.
Nie wróży to dla niego najlepiej. Te dwusetki na pewno mu nie pomogą.
Oj, spadł poniżej 99%.
No to przewaga w tym momencie jest jeszcze większa. Prawie 15 tysięcy punktów przewagi. Może coś się zmieni na tym burście, który właśnie teraz nam wchodzi. Zobaczmy.
I Hlimak misuje. No tutaj już się zupełnie pogrzebał. I mamy, proszę Państwa, 4-0 dla Agonysa. Wygrywa przedostatni mecz fazy grupowej MP4K.
Spodziewałem się, że Hlimak ugra chociaż jeden punkt w tym meczu, tym bardziej, że był to mecz o pierwsze miejsce grupy. No, Agonys zdecydowanie z dużo, dużo lepszym bilansem map wychodzi na pierwszym miejscu z tej grupy. Więc powoli będziemy się z wami żegnać.
I w międzyczasie tak tylko zapowiem, że o 20 ostatni mecz fazy grupowej MP4K, grupa H. Tutaj zmierzymy się, naprawdę wszystkich gorąco, serdecznie zapraszam na niego. Tutaj będzie...
Dokładnie, zapraszamy wszystkich babcie, dziadków, ciocie, wujki, rodziców na mecz. Tutaj będą derby mistrzostw Polski.
Dokładnie.
Petitek.pl zmierzy się z Mikiem. Mecz o pierwsze miejsce grupy H. Być może to być najgorętszy mecz, najbardziej wyrównany.
No, ja naprawdę, no radziłbym sprowadzić rodziców przed monitor, pokazać. Ej, patrzcie, jak tutaj klikają.
Dokładnie, hype jest bardzo wysoki. Także zróbcie sobie teraz przerwę na herbatkę bądź kawę i wracamy do Was już za pół godziny w spotkaniu petitka.pl i Mika. Do zobaczenia.